Dzisiaj chwilę poświęcić Głosowi Seniora. To jest, proszę Państwa, nasza gazeta. I tak jak powiedziałem na samym początku, trzeba do tego dojrzeć, żeby tę gazetę czytać.
Tak.
Mamy znakomitych gości. Z nami w studiu jest pan Wojciech Alkusiński. Pan Wojciech jest, proszę Państwa, ambasadorem Głosu Seniora tutaj w Warszawie. Natomiast w Krakowie jest pan redaktor Łukasz Salwarowski, redaktor naczelny Głosu Seniora. Jest w Krakowie, ponieważ w Krakowie mieści się redakcja Głosu Seniora. Nie mógł być z nami z powodów rodzinnych bardzo ważnych i może od tego zacznijmy. Panie Łukaszu.
Czy już gratulować?
Tak, czy już panu gratulować, czy jeszcze nie?
Tak, już gratulować. Walczymy z niżem demograficznym, jak widać, skutecznie.
To znaczy, urodziło się.
Świetnie.
Tak, Jan Salwarowski.
Brawo.
Wspaniale, gratulujemy.
<laughs> Brawo, gratulujemy. Panie Wojciechu, co to za fenomen ten Głos Seniora, proszę powiedzieć?
Tak. Proszę Państwa, Głos Seniora jest to magazyn, można powiedzieć, wielobranżowy ze względu na to, że wiele tematyki tam jest włączonej, prawda?
To prawda.
Od wywiadów poprzez różne akcje, przez wydarzenia różne, prawda? Można powiedzieć, to jest cały przegląd życia senioralnego w pewnym czasie w Polsce i poza granicami.
Tak jest. Panie Łukaszu.
Ale właśnie, bo mottem można tak powiedzieć, że jest aktywizacja i edukacja, tak?
Tak, aktywizacja, edukacja, wykluczenie, znaczy walka z wykluczeniem językowym, finansowym, prawda?
Ludzi wcześniej urodzonych, jak my to nazywamy. Tak.
To wszystko jest w tych tematach tam ujęte. Co by człowiek, kto by nie wziął tej naszej gazety, prawda, tego magazynu, na każdej stronie jest jakiś, można powiedzieć, no, dobry przykład, co robić, jak robić, jak się nie dać.
I znajdzie coś dla siebie.
Wszystko jest dla seniorów.
Absolutnie. Z tym się oczywiście trzeba zgodzić. Ja teraz chciałem jeszcze zapytać Łukasza, bo Łukaszu, no nie będziemy udawać, że nie jesteśmy, że się nie znamy dobrze. Mnie zawsze fascynowało to, że ty, człowiek bardzo młody w końcu, zająłeś się tym tematem. Powiedz, jak to się zaczęło?
To chyba chodzi o wrażliwość społeczną. Jeżeli my działamy już 27 lat i zajmujemy się patologiami społecznymi, walką o lepsze traktowanie różnych grup społecznych, nie mogliśmy się nie zająć osobami starszymi, które same do nas przyszły i powiedziały: współtwórzmy organizację wielopokoleniową. I 15 lat temu dołączyli do nas seniorzy. Obecnie mamy najmłodszą członkinię 18 lat, choć teraz już mamy Jana Salwarowskiego, to już przebił wszystkich.
Czyli pokolenia się łączą.
Aha.
A najstarszym członkiem jest Eleonora Chmielarska z Bochni, 96 lat, a ambasadorem Sobiesław Zasada, również 96 lat.
Mhm.
W związku z tym wielopokoleniowość ma moc. Nasza główna misja i cel to edukacja, aktywizacja osób starszych, aktywizacja psychiczna, fizyczna, społeczna i zawodowa, edukacja w obszarze zdrowia, prawa, ekonomii i bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo dla nas bardzo ważne. Mamy kampanię Stop manipulacji, nie daj się oszukać.
Mhm.
Walczymy z przestępczością, oszukiwaniem osób starszych, również ze wsparciem mediów przyjaznych seniorom, jakim jesteście Państwo. Mamy program dla nas bardzo ważny, wspierający również ekonomicznie seniorów, Ogólnopolska Karta Seniora i także wspierającą samorządy w skutecznej polityce senioralnej, czyli program Gmina Przyjazna Seniorom. Do niego już należy 330 samorządów w całej Polsce.
Tak.
O co chodzi? Chodzi o to, żeby wydłużać okres aktywności i sprawności, a skracać ten nieprzyjemny dla wszystkich, który mamy w szpitalach, w DPS-ach czy w ZOL-ach, które strasznie dużo kosztują i miejsc w nich brakuje.
Łukaszu, przerwiemy ci tutaj na sekundkę, bo panie Wojtku, w ostatnim numerze Głosu Seniora jest taka akcja, którą państwo prowadzicie. To się nazywa Stop Dyskryminacji Seniorów. I tu jest wymienione kilka bardzo ważnych punktów, którymi starsi, wcześniej urodzeni się mogą stykać. Na przykład stop dyskryminacji językowej, czyli te wszystkie pisma pisane takim językiem urzędowym, że w ogóle nie można tego zrozumieć.
Tak, tak, niezrozumiałym, właśnie.
Dalej, stop niewolnictwu czwartego piętra. Wielokrotnie mówiliśmy już o tym. Stop dyskryminacji toaletowej. Jakież to jest ważne.
No tak.
Stop dyskryminacji cyfrowej,
Przystosowanie.
Cyfrowej, tak.
stop dyskryminacji ekonomicznej, stop dyskryminacji zawodowej. Ja bym do tego jeszcze dodał, nie wiem, czy pan się zgodzi, nie wiem, czy Łukasz się na to zgodzi, stop wykluczeniu komunikacyjnemu seniorów, którzy mieszkają w mniejszych ośrodkach. Ten temat jest niezwykły. Z kimkolwiek rozmawiamy na ten temat, to się okazuje, że to jest masa trudnych, ogromnie trudnych sytuacji.
Tak.
Tak.
Właściwie stop wszelkim wykluczeniom, prawda?
Szanowni Państwo, faktycznie jest to od wielu lat, można powiedzieć, mieszkańcy małych miast i osiedli, czy tam generalnie wsi, zostali pozbawieni dowozu,
Mhm.
Tak.
transportu do większych miasteczek, tak.
I nie ma dobrego pomysłu, jak to rozwiązać.
Właśnie o to chodzi. I ktokolwiek by nie chciał jechać czy do pracy, czy do przychodni, czy
Tak, tak,
No właśnie, lekarz.
gdziekolwiek, jakiekolwiek zajęcia miałby w jakichś klubach senioralnych, to nie ma możliwości, bo albo w jeden autobus nie pasuje, albo drugi
tak. Drugi nie
Albo
autobus nie pasuje z
pasuje.
3 tylko dziennie, prawda?
powrotem.
To trzy, nawet dwa.
Tak, co tak, dwa nawet właśnie.
Właśnie.
To jeszcze nie jest tak źle. Łukasz, a co ty na to?
W 100% popieram. Mamy zgłoszenia nie tylko z ośrodków wiejskich, ale także z osiedli peryferyjnych dużych miast, takich jak Warszawa, Kraków czy inne, że jest problem z odległością do przystanku, czy w ogóle z zmniejszaniem ilości połączeń. I tutaj dotykamy bardzo ważnej rzeczy, jeśli chodzi o niewolnictwo czwartego piętra, toalety i o komunikację, dotykamy tematu samotności.
Mhm. Mhm. No właśnie.
Pamiętajmy, że największym problemem starości jest samotność.
Mhm.
40% seniorów jako najbardziej podstawowy problem określiła samotność.
Tak.
A samotność, potwierdzają psychologowie, psychiatrzy, równa się depresja.
Dokładnie.
No bo od tego się zaczyna.
Nie zdajemy sobie, tak.
Tak.
Nie zdajemy sobie sprawy, że niby niepozorna winda, toaleta czy autobus jest drogą do świata, do życia, do aktywności i do zdrowia. A w Polsce cały czas za wcześnie wycofujemy się z aktywności i za wcześnie lądujemy w szpitalu, w DPS-ie, czy mamy konieczność opieki nad nami.
Mhm.
No i trzeba z tym walczyć na wszystkie sposoby, dlatego wkluczanie, czyli walka z wykluczeniem jest podstawową kwestią odciążenia systemu ochrony zdrowia i opieki długoterminowej, która jest w Polsce przeciążona.
Ale jakie to jest dobre słowo, wkluczanie.
Tak.
Powinniśmy wkluczać, prawda, a nie
Wkluczać,
Właśnie, a nie wykluczać
wykluczać.
włączać, tak, tak.
właśnie.
Panie Wojtku, ale z drugiej strony na przykład, jeżeli tyle się mówi w naszym kraju o rynku pracy, prawda, że społeczeństwo się starzeje, że ludzie starsi mogliby, nie wiem, dłużej pracować, ale także, o czym zresztą też w Głosie Seniora jest bardzo dużo artykułów temu poświęcone, takiemu wykluczaniu zawodowemu.
Tak. Właśnie.
Jesteś starszy, to idź na emeryturę. Tak naprawdę to już nie jest miejsce dla ciebie.
Tak.
Praca to nie jest dla ciebie.
Proszę Państwa, nie dalej jak 4 września, proszę Państwa, u Rzecznika Praw Obywatelskich odbyło się bardzo istotne posiedzenie w kwestii właśnie praca dla seniora.
Mhm.
Ponieważ były wniesione ostatnio poprawki w ustawach odnośnie możliwości zatrudniania seniorów, mamy nadzieję, że to wszystko zaiskrzy i będzie każdy...
Mhm.
No oby, oby tak było, oby, bo to...
Tak, oby, właśnie, tak.
Ale mnie zainteresowały jeszcze takie konkursy, które państwo na swoich łamach prowadzicie dla seniorów. Co to za konkurs Stylowi Seniorzy? Na czym to polegało?
<laughs>
Proszę Państwa, <laughs> oczywiście, tak jak już Łukasz to też przedstawił, że trzeba ludzi wyciągać z domów, prawda?
To fajnie brzmi.
A żeby wyjść z domu, szczególnie na taką imprezę, jak właśnie stylowi seniorzy, no trzeba się przygotować, trzeba się ubrać, trzeba się w jakiś sposób pokazać później tym
To jest ta aktywność.
Mhm.
społeczeństwu, w jakimś jury i tak.
Bo jesteśmy i żyjemy.
Tak, właśnie.
No i te endorfiny szczęścia się zaczynają
Oczywiście, normalnie. I o to chodzi.
Tak, właśnie o to chodzi,
Proszę
wytwarzać, tak.
żeby...
Państwa, panie Wojciechu, Łukasz, możemy tak mówić długo, ale niestety nie możemy już, ponieważ czas szybko mija, ale będziemy do tych tematów wracać, dlatego że, proszę Państwa, stoimy po tej samej stronie.
Szkoda, <laughs> bardzo szkoda.
Drugie śniadanie i Głos Seniora. Po prostu jesteśmy po tej samej stronie.
Taki starszy brat i siostra, bo my troszeczkę...
Ale oczywiście, że tak. Panie Wojtku, dziękujemy bardzo.
Tak jest. Współpraca popłaca.
Absolutnie, pan Wojtek.
Zalecam i proponuję zajrzeć do wszystkich tych naszych czasopism.
I proszę państwa, i także jest online. Także jest online.
Tak, jest online, jest telewizja.
Wszelkie, tak jest. Także koniecznie naprawdę zaglądajmy do Głosu Seniora.
Telewizor, tak.
Pan Wojciech Alkusiński, ambasador Głosu Seniora, tutaj u nas w Warszawie, a w Krakowie, tam
Seniora.
Bardzo dziękujemy.
gdzie mieści się ta młody tata zadowolony, pan redaktor Łukasz Salwarowski, redaktor Głosu Seniora.
Młody tata.
No i do zobaczenia w studiu, Łukasz.
Do zobaczenia.
Zapraszamy cię tutaj do nas, koniecznie.
Dziękujemy uprzejmie i
Tak jest, oczywiście będę.
Super.
życzymy wszystkim seniorom jak najwięcej zdrowia, pomyślności i koncepcji, jak wyjść z domu.
Tak.
Tak tak i
I dużo aktywności.
Tak, bo to jest
nieustająco.